Film Kronika wypadków miłosnych Andrzeja Wajdy, premiera z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, opowiada historię dziejącą się w bardzo szczególnym miejscu i czasie, co jest podkreślane, zwłaszcza czas jest podkreślany. Wielokrotnie dowiadujemy się, że jest rok tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty, wiosna roku trzydziestego dziewiątego. Młodzi bohaterowie właśnie przystępują do egzaminu maturalnego, czy też właśnie oczekują na egzamin maturalny i to jest oczywiście taki moment graniczny w ich życiu, kiedy oto właśnie mają stać się dorośli, ale póki co jeszcze dorośli nie są i jeszcze w tym świecie przedstawionym ich prawa są, mimo że w gruncie rzeczy mamy do czynienia z dorosłymi ludźmi, ich prawa są w jakimś sensie niepełne. Oni dopiero właśnie wchodzą w ten moment stawania się, nie wiem, pełnym, prawdziwym człowiekiem. A więc lato trzydziestego dziewiątego roku i, jak powiedziałam, szczególne miejsce, Wileńszczyzna, kolonia wileńska, obecnie chyba dzielnica Wilna, a wówczas osobne miasteczko położone przy magistrali kolejowej, którą to koleją młodzież, bohaterowie filmu codziennie dojeżdżają do szkoły. Witek i Alina, główni bohaterowie, właśnie mają przystąpić do egzaminu maturalnego, a poza tym przeżywają pierwsze uczucia miłosne, co oczywiście wiąże się z charakterystycznymi dramatami. W dodatku to ich uczucie jest naznaczone lekturami, klimatem epoki, a więc jest to uczucie romantyczne. Młodzież jest romantyczna, planuje swoją rychłą śmierć i planuje to w dodatku tak udatnie, że też wobec przeszkód, które piętrzą się przed nimi na, i stoją im na drodze, decydują się na taki właśnie romantyczny, dramatyczny gest, na wspólne samobójstwo na ukwieconej łące, które ma już ich na zawsze połączyć. Tyle można powiedzieć fabuła, ale jednocześnie tutaj bardzo ważnym takim kontekstem, ważnym wizualnie, ważnym historycznie jest to, że film no właśnie rozgrywa się w roku trzydziestym dziewiątym, a więc matura bohaterów to zdecydowanie nie jest jedyna granica, z jaką mamy tutaj do czynienia. Drugą granicą jest nadciągająca druga wojna światowa, którą widać dosłownie wszędzie, w ciągłych zapowiedziach wojny, w manewrach wojsk, przemarszach, które nieustannie bohaterom towarzyszą, w takiej atmosferze z jednej strony poczucia, że to jest chyba zwyczajny rok, taki jak każdy inny, czym bowiem różni się data trzydzieści dziewięć od, od każdej innej. Bohaterowie zastanawiają się, czy doczekają roku dwutysięcznego, który zapowiada przełomy, a rok trzydziesty dziewiąty banalnie niczego nie zapowiada.
Wiemy jednak, że z perspektywy historycznej, że ta katastrofa nadchodzi. I że ta katastrofa okaże się zniszczeniem, całkowitym zniszczeniem tego świata, który jest przedstawiony. Bo zarówno mentalność bohaterów, która w gruncie rzeczy wynika z poprzedniej epoki, jak i ich warunki ich życia. Fakt, że mamy do czynienia z ekranizacją, z opowieścią o przyjaźni Polaka, Niemca, Rosjanina, którzy wspólnie mieszkają w tejże kolonii wileńskiej i którzy będą musieli rozstać się. W gruncie rzeczy to już następuje, bo siostra niemieckiego bohatera zostaje wysłana przez ojca do Niemiec właśnie w obliczu nadchodzącej wojny. Wiadomo też, że rodzice Aliny będą wyjeżdżać, że to już jest na krawędzi rozsypania. I to jest też ten kontekst bardzo ważny w tym filmie, do którego za moment powrócę. Kronika wypadków miłosnych to jest adaptacja powieści pod tym samym tytułem autorstwa Tadeusza Konwickiego. Um, oczywiście to zawsze ważne, żeby wspomnieć o um, autorze literackiego pierwowzoru, ale w tym wypadku um, Konwicki jest oczywiście kimś znacznie więcej niż jedynie autorem pierwowzoru. Można powiedzieć, że Kronika wypadków miłosnych wynika z połączenia się wrażliwości twórczych um, zarówno Konwickiego, jak i Wajdy, którzy zresztą mają podobne w pewnym sensie doświadczenia, przede wszystkim pokoleniowe. Tadeusz Konwicki rzeczywiście opisuje um, świat też w sensie dos- geograficznym, dosłownym swojego dzieciństwa, czyli Wileńszczyznę. Wajda um, urodził się w Suwałkach, a więc w krajobrazach, wśród ludzi, można powiedzieć, podobnych, w podobnym miejscu i czasie. Więc oni wracają do podobnych wspomnień, do podobnych korzeni. Ale oczywiście dzieje się tutaj też coś więcej, a mianowicie pewne spotkanie wrażliwości twórczych także w procesie robienia tego filmu. Bo Konwicki, jak wiadomo, poza tym, że jest literatem, jest pisarzem, jest także reżyserem filmowym i scenarzystą filmowym. Scenariusz do Kroniki wypadków miłosnych jest jego autorstwa. I nie tylko scenariusz, Konwicki w tym filmie również występuje. Żeby powiedzieć, jak i dlaczego występuje, warto wrócić znowu do pierwowzoru literackiego, który poza tym, że przedstawia już przeze mnie zrekonstruowaną historię miłosną głównych bohaterów, Zawiera też elementy zupełnie heterogeniczne, zupełnie z innego porządku niż powieść. Takie na przykład krótkie opisy, które wzięte są, no właśnie, brzmią jakby były wzięte z, z, z Pitawala, z jakiegoś takich, takich zapisów zbrodni i nieszczęść i perypetii, w tym wypadku głównie dotyczących samobójców. Samobójców z miłości, co jest dodatkowym oczywiście kontekstem dla desperackich decyzji głównych bohaterów, dla ich chęci samozniszczenia się właśnie pod wpływem uczucia, jakim jest miłość. Ale także jest Kronika wypadków miłosnych Konwickiego próbą bardzo takiego świadomego, nie tylko zapośredniczonego przez perypetie bohaterów, ale wprost wyrażanego zrekonstruowania, chęci zrekonstruowania tego, tego świata, którym bohaterowie żyją, który jest światem młodości Konwickiego, światem przedwojennym. On się zastanawia nad mentalnością tych ludzi, nad kulturą, w której oni żyli. Przedstawia ją w powieści w sposób zdecydowanie niewyidealizowany. Jakby pokazuje ten świat jako dość okrutny, często bardzo brutalny, często biedny. Choć oczywiście zarazem jest to świat jego młodości i jako taki ulega idealizacji, ale idealizacji bardzo, bardzo świadomej. I wreszcie wprowadza Konwicki do swojej powieści postać swojego własnego, można by rzec, alter ego, ducha z przyszłości, który nawiedza młodego Witka, wypytuje go o rozmaite rzeczy, straszy trochę, bo zna rozmaite fakty z jego życia, a trochę nie straszy, bo to pada również w filmie ta fraza, to był taki duch, który nie straszy. Tym samym właśnie próbuje dokonać coś, czego zresztą Konwicki dokonuje w ogóle, w, na przykład Jak daleko stąd, jak blisko, co jest, co jest charakterystyczne dla jego twórczości, pewnej podróży w pamięci, pewnej próby rekonstrukcji historii w, na, na takim wymiarze, w takim wymiarze psychologicznym, które, które, które właśnie jest nieustanną rozmową z duchami, próbą bezsilnego, to fakt, zadośćuczynienia krzywdom, które się zrobiło, porozmawiania z ludźmi, którymi, z którymi się już nie zdąży porozmawiać, wreszcie powrotu do świata, do którego nie ma już powrotu. Więc ta konstrukcja jest w samej powieści. I ta konstrukcja jest czymś, co Andrzej Wajda przenosi do swojego filmu, obsadzając w roli ducha nieznajomego przybysza z przyszłości współcześnie ubranego Tadeusza Konwickiego.
Znowu, to nie jest tak, że ten wątek należy przypisać wyłącznie, czy ten element strukturalny filmu należy przypisać wyłącznie inwencji wajdowskiej, bo, e, przepraszam, wyłącznie inwencji Konwickiego, bo, e, bo to się w filmach Wajdy pojawia. To się pojawia na przykład w Pannach z Wilka w postaci Iwaszkiewicza, którego spotyka, na którego patrzy główny bohater grany w Pannach z Wilkach przez Daniela Olbrychskiego. I tam też mamy wyraźnie, choć obecność Iwaszkiewicza jest tam ledwie zaznaczona, to jest maleńka rola, ale mamy wyraźnie koncepcję pisarza jako żywej pamięci, jako kogoś, kto stanowi takie żyjące archiwum tych światów, które oto odchodzą w zapomnienie, no bo świat Panien z Wilka to jest analogiczna epoka do Kroniki Wypadków Miłosnych. Więc, więc ten zabieg nie jest, nie jest tutaj wyjątkiem. Natomiast niewątpliwie jego skala jest znacznie większa, jest to znacznie bardziej znaczące dla struktury filmu i właśnie przenoszące ten film w, w taki, powiedzmy, wymiar bardziej autotematyczny i nadające mu coś, o czym zawsze Tadeusz Lubelski pisze w kontekście poetyki nowofalowej, ten wymiar taki, powiedzmy, dokumentalny, który pozwala go znacznie bardziej serio traktować niż tylko historię miłosną z czasów przedwojennych. W gruncie rzeczy, jak się czyta powieść Konwickiego, to ma się wrażenie, że zwłaszcza perspektywy owego ducha ze współczesności, ta miłość to jest coś ledwie pamiętane. To jest jakaś taka, jakaś taka iskra. A może ona była Alina, a może Renia, a może jeszcze jakaś inna, przecież zakochiwałem się tyle razy w życiu. To, co, co, co zostaje w pamięci, co jest takim doświadczeniem nieustannie przepracowywanym i bolesnym, to jest nie miłość, a śmierć. Śmierć ojca, która dopiero po latach staje się faktem znaczącym, ojca, z którym już nie porozmawiam, którego już nie spotkam, o którym już się niczego nie dowiem, to właśnie w poszukiwaniu dokumentów, pamiątek po ojcu duch wraca do domu Witka. No ale także znowu śmierć indywidualna i wreszcie ta apokaliptyczna wizja zagłady pewnego świata, która jest tym podskórnym nurtem zarówno powieści, jak i filmu. W przypadku filmu Wajdy ta najbardziej wprost opowiedziana historyjka miłości Aliny i Witka jest rzeczywiście niezmiernie wyidealizowana, znacznie bardziej niż to się dzieje w powieści. Ze względu na to, że, chociażby na pogodę. Film cały czas rozgrywa się w świetle słońca, to jest niesłychanie wiosenny film, to jest To jest rozkwit tej młodości, tej radości, tej urody wszystkich bohaterów. W powieści tak nie jest. I w gruncie rzeczy to tworzy nieco inny przekaz. Rzeczywiście to tworzy przekaz taki jednoznacznie pocztówkowy, jednoznaczny hołd temu, tej rzeczywistości, która, która zginęła, która odeszła, która była piękna, za którą być może w latach osiemdziesiątych, to jest też przecież czas no, prawie przełom lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych powstania Panien z Wilka, bardzo tęsknimy, a która zresztą w ogóle jest jakoś istotna jako punkt odniesienia w twórczości Andrzeja Wajdy. I rzeczywiście ten wątek w postaci powracającego ducha Konwickiego jest czymś takim, co nadaje temu pocztówkowemu widokowi inny wymiar, co dodaje dystansu i co jednocześnie pokazuje, że ten, ta pocztówka odnosi się do czyjegoś żywego doświadczenia, do czyjegoś prawdziwego życia. Wajda rozpoczyna film cytatem z Mickiewicza o kraju lat dziecinnych, który jest jedynym miejscem, w którym Polak osiąga jeszcze szczęście, takim właśnie miejscem, do którego się powraca, a kończy wypowiedzią samego Konwickiego, która jest w ogóle spoza tekstu również powieściowego, że kraina jego dzieciństwa już nie istnieje, jest jedynie w nim i wraz z nim rozsypie się w proch. I słowa te są wypowiadane na cmentarzu podczas zapalania cmentarnych lampek. Więc ta historia o miłości jest też oczywiście historią o śmierci, zarówno tej romantycznej, do która tak naprawdę jest jedynie figurą poetycką, co widzimy w momencie, w którym niedoszli samobójcy wstają i odchodzą po łące, ale też właśnie tej zagładzie apokaliptycznej, która im nieustannie towarzyszy, ale też wreszcie i, i, i zagładzie owego świata, ale też wreszcie śmierci w wymiarze jednostkowym, która również w filmach Wajdy nie przestaje być pewnym skandalem, który nas ciągle prześladuje i z którym ciągle próbujemy jakoś dać sobie radę.